No i witamy się. Jak widać motocyklem Tosia już sobie lata. Pieski przywiązane, zaraz im doniosę miskę, naleję świeżej wody i zaczynamy zabawę. Zaczynamy zabawę z elektryką. Mam jakieś 2 godzinki czasu operacyjnego. No i niestety będę musiał jechać do roboty. Więc zrobiliśmy małe przemeblowanie, jeżeli chodzi o tunel. Będziemy sobie niedługo klepać sadzonki, sadzoneczki. Więc wyjechały nam regały. Rozłożyliśmy je, bo troszkę zmienimy koncepcję, ale o tym któregoś dnia razem opowiemy. To, co tam zostało, podlewa się teraz zraszaczem, tym obrotowym i całkiem fajnie to działa. Zwierzaczki, jak widać, już poplątane, nic nowego. A z takich rzeczy Sylwia oczyściła tutaj z tych pokrzyw. Zrobiliśmy sobie dookoła drzewek i będziemy tak wszystkie drzewka dookoła, nie wiem jak to osłaniać od chwastów, tak żeby raz było w miarę to wszystko widoczne, ładne i przejrzyste. A dwa, żeby właśnie te chwasty sobie wyeliminować przy samych drzewach. I tak jakoś myślę, ładniej będzie. No. Doszły grządki, grządeczki, wykorzystaliśmy to, co mieliśmy z półek, półeczek. Jeszcze pozostało wrzucić trochę kartonów. Były kartony, te dykty, były kartony, dykty i będziemy kłaść ziemię, wsypywać ziemię. Trochę tych grządek jeszcze tutaj dorobimy. Zwierzaczki już tak, już to się namierzyły, już afery. Afery kręcą, nic nowego. I to z takich aktualizacji tyle. No i ja już biorę się za robotę taką konkretniejszą. Już wracamy, majóweczka minęła, było miło, fajnie, przyjemnie na tych ogrodniczych tematach i takich głupotkach, ale teraz idziemy już działać tak konkretniej, czyli idziemy kończyć elektrykę. Czas najwyższy, także co? Biorę się. No i tyle, no co? Nie ma co więcej gadać. Tak, Tośki? Tośki, Tośki, kochane nasze Tośki. No i dobra, muszę już niestety kończyć. Mamy już zrobiony praktycznie cały tutaj ten przedsionek, kuchnię, siłownia już jest na tip-top, łazienka, ganek praktycznie, dziecięcy, a przepraszam, na dziecięcym stanąłem, garderoba zrobiona. Dużo już nie zostało. Przede wszystkim w garażu będzie i na poddaszu sporo tej elektryki będzie, znaczy tych kabli będziemy musieli porozkładać, ale i tak już jest końcóweczka. Później pozostanie je opisać ładnie i się uśmiechnąć do Kubusia. Więc co, no ja już niestety kończę, jadę do pracy, za godzinkę będzie Sylwia i mam nadzieję, coś tam dalej sobie będzie działała.
W tym temacie. W razie gdyby materiału było za mało na odcinek, to sobie po prostu to połączymy i zrobimy sobie 2 dni w jednym. A Tosia, ach, spragniona jest czułości, miłości i kochania. Dobra, zwijam się. Dzięki, że byliście ze mną. Króciutko, ale mało czasu było, więc też nie było kiedy nagrywać, nie? Lepiej coś porobić, niż jednak nagrywać, bo zwłaszcza jak nie ma co za bardzo. Dobra, dzisiaj jeszcze będą rury i już będziemy mogli powoli robić hydraulikę. Tam sąsiedzi robią sobie płot, więc poczekamy, aż skończą. Pewnie parę dni im zejdzie i dopiero sobie zaczniemy już tak to na tip-top robić. Także fajnie będziemy mieli też chwilę czasu na to, żeby się trochę pouczyć łączenia tych rur i na ile to jest skomplikowane i na ile to jest trudne do zrobienia, czy w ogóle jest szansa na to, żeby to spieprzyć, czy wręcz jest to bardzo częste. Martwię się trochę o tą szczelkę, ale zobaczymy. Pobawimy się, jest ten żel, więc będzie zabawa. Wraz z Tosią i zwierzakami pozostałymi, które gdzieś tu się kręcą. Zuma, pokaż się. Zuma. Jest Zumeczka. A Majeczka sobie tam już leży, odpoczywa. Sobie posiedziały chwilę, więc teraz mają czas na odpoczynek. Tyle ode mnie. Trzymajcie się, hejka i do zobaczonka niebawem.
Witam Was serdecznie, moi kochani. Teraz już sama, Adrian pojechał do pracy. Majówka się skończyła. Piękna pogoda się skończyła. No jest przyjemnie, ale jest tylko 19 stopni, wieje wiatr. Wolałabym słoneczko, a słoneczka nie ma. O, jak zwykle przesłona nieodsłonięta, ale już jest. Dziewczyny grzeczne dostały smaczki, o dziwo, smaczusie i są piękne i urocze. To, co tutaj mamy, kochani, to mamy sadzoneczki od rodziców Adriana, kupiona, wisząca truskawka plus sadzonki brzoskwinek, które trzeba będzie gdzieś posadzić tam na działeczce, ale to za moment, ponieważ najpierw chciałabym skończyć jeszcze to, co zaczęłam wczoraj. Trochę się namęczyłam, to raz, dwa, poparzyłam jak cholerka, ale warto było. Wiem, że Adrian już chyba pokazywał tutaj to oczyszczone miejsce. Zaraz do niego dotrę, idę, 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 idę i idę. Oh, i idę. <laughs> I jestem. Pewnie kojarzycie, że tutaj w tym miejscu pokrzywy to były do kolan. No i wczoraj skutecznie z nimi walczyłam. Fajnie to teraz wygląda. Przestrzeń wokół tego drzewka, no nieziemsko urocza. Drzewko też zupełnie inaczej wygląda. Normalnie dostało drugie życie teraz.
Mamy nadzieję, że odżyje i będzie pięknie rosło. Pędy nowe są, także szansa na to jest. Z takich ciekawostek, jak sobie tutaj walczyłam wczoraj z tymi pokrzywami, to mówię, Boziu, co tak śmierdzi? Co się okazało? Myślałam, że jakaś gnojówka. Nawet nie gnojówka, bo taka gnojówka krowio-końska ma bardzo przyjemny zapach, przynajmniej ja lubię. Inaczej z kurzą. Ale szambo, o nie, nie gnojówka, tylko szambo. Mówię, nie, no kurczę, ktoś wylewa czy coś. A co się okazało? Że tu za tymi sadzoneczkami Adriana stało sobie wiaderko i w tym wiaderku były pokrzywy. No i w te wiaderko z tymi pokrzywami napadał deszcz i zrobiła się gnojówka z pokrzyw. Smród. Ja słyszałam, że ona śmierdzi bardzo, ale sobie nigdy nie wyobrażałam, że to jest taki szambiasty smród. Myślałam, że bardziej takich zgniłych roślin, czegoś takiego, a to normalnie szambo. Nie do wytrzymania. I o, zanim sobie posadzę, o ile dzisiaj posadzę te sadzoneczki, jak mnie nie złapie tu zaraz deszcz, to kaczę z tą kamerą, to uporządkuję sobie jeszcze ten fragment, tak żeby wyczyścić tu koło tych drzewek, bo będziemy agrowłókninę wokół każdego drzewka rozkładać. Fajnie to wygląda. Naprawdę uroczo. No i trawa nie będzie wybijać, mam nadzieję. No, także na dzień dobry popracuję sobie tutaj. Nie pokażę, ponieważ nie mam drugiego telefonu, ale będę pokazywała efekty, także przyjrzyjcie się dobrze. Pokrzywy są, żeby aż się zniżę, żeby nie powiedzieć prawie do kolan, po horyzont w sumie. No i za chwilę ich nie będzie. Do boju. Popatrzcie na nasze psychopatki. Psychopatki. Pracują razem z pancią tutaj, tak? I się wygłupiają, i przeszkadzają, i próbują kopać dołki. To jest w ogóle efekt ich pracy wczorajszej. Dobrały się do ziółek. O! Okej. Trochę udało mi się. O, Zuma ma atak siału! <laughs> I Zuma wyprowadza Majkę na spacer. <laughs> A może Majka nie chce iść na spacer? Zuma, Maja, chcesz na spacerek? Niekoniecznie, tak? No, pół godziny pracy. I na razie wygląda to tak. Te drzewka już wyczyszczone, ale nie o tym chciałam. Chciałam wam coś pokazać. Popatrzcie, tu kiedyś jakiś ptaszek miał swój domek. Piękne, nie? Małe cudo.
Super ochrona, bo dzika śliwa, czyli kolce. Gniazdko przepiękne. Jaki majstersztyk. <laughs> Świetne. Oczywiście zostawiam. Myślę, że już żaden ptaszek mieszkać tu nie będzie, ale jest takie piękne, że niech zostanie. Tak, dziewczyny? Kompostownik mi się zapełnia. Wczoraj już po nim deptałam, dzisiaj znowu góra. Jeszcze od drugiej strony mam trochę miejsca, także to wszystko musi się zmieścić. Jo. No dobra. Dziewczyny zmęczone. A tu do pracy trzeba wracać. Nie ma leżenia. Nie ma leżenia i leniuchowania. Trzeba wracać do pracy. Zębulu piękny. Dobra. Maja, tamtędy nie przejdziesz. Musisz dookoła, glucie. No nie, to sobie usiądę. Pańcia zaraz pomoże, tak? Oczywiście, że pańcia pomoże. No więc brudna, poparzona, spocona, zgrzana, aż się musiałam rozebrać. Au, zuma! Zuma, zuma, zuma! Ale mogę się Wam już pochwalić. Jestem z siebie dumna, ponieważ wygląda to pięknie. I powiem Wam tak. Nie, zaraz. Najpierw pokażę. I co? Aż zrobię obchód. Jak to pięknie wygląda. Kojarzycie? Do tych drzewek były chaszcze, głównie pokrzywiska. A teraz tada, nawet Tosia przyszła podziwiać. Tosia nawet się tu bawiła z dziewczynkami. Tada, kompostownik. Będę musiała na niego wejść oczywiście, pougniatać. Tada, tada, tada. No powiedzcie, czy to nie jest bajeczka? Jak dla mnie bomba. Tutaj te trawy zostawiłam, ponieważ wyglądają nawet fajnie. Tam w nich dziewczyny nie ganiać Tosi. Tosia to królowa i tu rządzi. Ponieważ wyglądają nawet fajnie, nie ma w nich pokrzyw. Są wysokie, także na razie niech sobie zostaną, tworzą taką naturalną granicę. Tu, moi kochani, nie było przejścia. Zarośnięte przez pokrzywy. Przejście jest. Drzewka czyściuteńkie. Co więcej, zostawcie Tosię. Co więcej, okazuje się, że puszczają odnóżki. Tak jak tutaj. Tego nie było widać zupełnie w tych pokrzywach okropnych. Tutaj puszczają i I już nie pamiętam gdzie. Ale gdzieś jeszcze. Więc tak. Chciałam powiedzieć, że jak ktoś mi powie, że jak nie ma kosiarki albo nie ma wykaszarki, to trzeba siedzieć w trawie i w pokrzywach do kolan, to ja mu powiem, pokaż mi swoje pokrzywy, a ja się z nimi rozprawię. <laughs> O Jezu, jaki przyjemny wiaterek. Bosko. Najgorsze z tego wszystkiego jest to, że mam jakąś reakcję uczuleniową. Wydaje mi się, że to na wczorajsze komary bardziej niż na pokrzywy, chociaż byłam tak poparzona przez pokrzywy, ale o, nie będzie widać. Ręka aż opuchnięta i boli. No ale co to? No dobra. Agrowłókniną się już dzisiaj nie będę zajmować do drzewek, to sobie zostawię, chyba będziemy robić to razem z Adrianem, wtedy idzie szybciej, chyba że zrobię to jutro. Natomiast teraz chciałam się wziąć za ogarnianie trochę podwórka. Spójrzcie jeszcze raz, jak pięknie, jak cudownie, jaki skrawek fajny powstał. Normalnie można chodzić między drzewkami. Fantastycznie. Majka, już się zaplątałaś, zaraz pomogę. A ja się biorę za co? No więc biorę się... No nie, nie za gałązki. Trochę doszło, także muszę je najpierw pociąć i przygotować do rozdrabniacza. Biorę się za to i biorę się za to. Trocinki sobie wykorzystam do grządek. Dam pod ziemię. I będzie git. No, jeszcze tu trzeba będzie ogarnąć. Ale jak wiemy, świetnie mi to idzie, więc rachu ciachu i trawa do piachu. Do zobaczonka. Muszę szczerze przyznać, a bardzo nie lubię tego robić, czyli muszę przyznać się do porażki, ponieważ pokonał mnie czas, jest po godzinie 20, a jeszcze muszę biec na spacer z dziewczynami, dać im jedzonko, wrócić do domu i rano na 6 do pracy. Udało mi się zrobić tylko połowę z tego, co zaplanowałam.
Tada. Tego nawet nie ruszyłam, bo szczerze to nie mam też już siły. A więc oprócz czasu pokonało mnie zmęczenie, a raczej ból kręgosłupa. No i te cholerne komary, które są jak helikoptery i latają tutaj całymi tłumami. Także po prostu trzeba się przed nimi ewakuować. Ale wyglądam jak zmora. Elegancko. No dobra, kochani, bardzo serdecznie Was żegnam. Dziękuję za to, że byliście z rańca z Adrianem, po południu ze mną, że wytrzymaliście jak zawsze. Tosia idzie. Tosiunia, sprawdzasz, czy porządnie wysprzątane? No porządnie, tak, Tośka? Ci, ci, ci. Tosia. Ci, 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 ci. Tosia. Kto jest najpiękniejszym kotkiem w świecie? Tosia, co ty tam czujesz? No coś czuję. No dobra. Ja pewnie też pójdzie z nami na spacer, także git. Dobrej nocy, kochani. I do zobaczenia kolejnego dnia.